Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
Nie obrażaj mnie, bo dojdzie ci nieszczęść. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia!
Ślady butów. Męskie. Duży rozmiar. Smród ludzkich szczyn i wódki. Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady. Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec. Z tego wszystkiego zgubił buty. Ślady prowadzą z powrotem do wsi.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął.
Cesarz nas poprowadzi prosto na Novigrad.
Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna. Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie. Ślady pazurów utopca. To musi być on. Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są. A krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Spokój i chodź za mną.
Muszę przeprosić. Przeprosić.
Co ci się stało w bucie? Lubisz świerszcze? Gryziesz czy połykasz?
Oby słonko nam świeciło. Może czarnym o tym powiesz? Później o tym pogadamy.
Piekielnik żmijooki.
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hola, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Willi, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki, materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu, jej zniszczenie to sabotaż, więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
Teraz to cię dopiero we wsi polubią.
Teraz to ja już mam ich wszystkich w dupie. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. No, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.